No dobra, to będzie ciekawy temat. Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj.
Jak zwykle Natalia, cześć.
Dzisiaj przychodzimy z bardzo luźnym, bardzo tematem, w którym możemy sobie troszkę podyskutować, troszkę więcej. Oczywiście naginamy reguły, bo to jest jedna z naszych topek, tak jakby.
Trochę topka.
<laughs> Trochę topka, ponieważ dzisiaj chcemy sobie porozmawiać o rzeczach, które nie są dostępne w Polsce albo nie są dostępne do oglądania na przykład legalnie w Polsce, ale po mojej liście patrząc, trochę wykroczyłem poza kategorię filmów i seriali, więc hej.
Okej. Ja nie, ale wykroczyłam trochę poza kategorię niedostępne, bo uważam, że to powinno być trochę inaczej, ale będziemy o tym mówić. Dobra, Jacek, to nie przedłużając, twoja pierwsza rzecz.
Moja pierwsza rzecz, która musiała się od razu znaleźć, więc zaczniemy sobie od niej. To jest ogólnie nagroda honorowa od 2 lat, no przesadzam, od trochę mniej niż półtorej roku. Disney Plus. Wszystko, cokolwiek jest na Disney Plusie, no jest średnio dostępne w Polsce. Jasne, możecie jakby dostać się na Disney Plusa poprzez VPN-y albo nawet bez VPN-ów, jeśli macie po prostu dostęp do zagranicznego konta, <laughs> tak jak my, jak ja i Natalia, ale no hej, nadal czekamy na tego Disney Plusa i wiemy, że w 2021 roku będzie premiera platformy w Polsce, no ale no musiało się to znaleźć na tej liście, no bo to jest jakby chyba top 1 niedostępna rzecz w Polsce, na którą wszyscy czekają obecnie.
No tak. Mam nadzieję, że oglądacie to rok później i ten numer 1 już jest nieaktualny.
Tak, mam nadzieję, że oglądacie to, nie wiem, miesiąc później i już jest nieaktualne, bo już powiedzieli, kiedy będzie premiera Disney Plus w Polsce, nie wiem. The Mandalorian, WandaVision, filmy Disney Plusowe, Zakochany Kundel, Noel, te dwa filmy miały premierę 12 listopada 2019, a jak Disney Plus przyjdzie do Polski, to to będą nowe filmy.
No właśnie chciałam powiedzieć. Tak, dokładnie. Będą miały dopiero wtedy swoją premierę w Polsce.
<laughs> Twoja rzecz numer 5, Natalia.
Moja rzecz numer 5. Moja rzecz numer 5 to jest trochę jazda na sentymencie, ale pamiętacie, znaczy nie wiem, czy pamiętacie, bo nie wiem, czy jesteście tak starzy, ale były takie seriale jak właśnie Przystanek Alaska, Dr. Quinn, takie mega stare seriale, Xena, Herkules.
Mhm.
I w sumie ich się nie da teraz nigdzie legalnie zobaczyć, w sensie są niedostępne, a myślę, że czasami niektórzy by sobie chcieli zrobić taką jazdę sentymentalną.
Jesteś pewna, że Przystanek Alaska nie jest nigdzie? O nie, rzeczywiście.
Tak, szukałam. No. No właśnie, no właśnie, a to nie jest aż, wiesz, taki serial, w sensie on jest stary, ale dalej jest dość popularny.
Wydawało mi się, że był kiedyś dostępny, ale okej.
Ludzie dalej jakiś mają do niego sentyment, a go nigdzie nie można zobaczyć, więc
Czyli ty jakby dałaś kategorię zbiorową jakąś, czy jakieś konkretne tytuły?
nie, dałam Przystanek Alaska i Dr. Quinn sobie w tym, więc jakby dwa tytuły, bo to były takie dwie rzeczy, które już jakiś czas temu chciałam sobie zobaczyć, a nigdzie nie mogłam ich znaleźć, więc stwierdziłam, że Tego nie możemy zobaczyć w Polsce.
Okej. Widzicie, ze streamingiem jest tak, że jest milion rzeczy dostępnych na streamingach. Mamy rzeczy do oglądania nieskończoność na dobrą sprawę i ciężko nam się ogarnąć. A i tak dążymy do tego, czego nie ma. <laughs> I nadal nas bardziej obchodzi to, czego nie ma na tych streamingach, niż to, no bo wiadomo, to co jest, to oglądamy na bieżąco, tak?
Tak.
No ale zawsze będzie ta pewna pogoń za marzeniami, za tym, czego nie ma, co jest nieuchwytne.
Wiesz,
<laughs>
co jest, czego nie ma, ale najlepsze są jeszcze na przykład rzeczy, które ja widziałam już wiele razy, ale ja to tak lubię, że kurde, no włączyłabym sobie jakiś odcinek, tak? Włączyłabym sobie i zobaczyłam, ale nie mam gdzie tego włączyć i zobaczyć, nie?
No i czemu się dziwić, że ludzie oglądają Przyjaciół po ileś razy?
No. Dobra, Jacku, twój numer 4.
Numerek 4. To jest rzecz, która mnie bardzo zadziwia, że jeszcze jej nie ma w Polsce i jestem w sumie bardzo ciekawy, gdzie to może być, ale są to Animaniacy z Hulu.
O, faktycznie.
No, to jest ten reboot z ubiegłego roku, bo tak, wydaje mi się, że z ubiegłego roku, no, który w Stanach leci sobie na Hulu. Hulu należy do Disneya, Animaniacy no to są produkowani przez Warnera. Jeszcze zresztą zostali zleceni, zanim Hulu zostało przejęte przez Disneya. Ale no właśnie, za granicą Animaniacy nie będą na Starze, na tej dorosłej, dojrzalszej odnodze Disney Plusa, dlatego że to jest produkcja Warnera, a na Starze są produkcje oryginalne Disneya i ogólnie rzeczy zrobione przez Disneya.
Mhm. Okej.
Więc gdzie pojawią się Animaniacy u nas? Czy pojawią się na jakimś HBO Max może na jesieni? Czy pojawią się ogólnie na HBO Go, na Cartoon Network? Gdzie możemy się w ogóle spodziewać? A w ogóle to jest jeszcze inna kwestia, że ja telewizji nie do końca uznaję jako, że coś jest dostępne. No fajnie, że gdzieś sobie tam poleciało, ale jednak streaming, no obecność na streamingach jest ważna obecnie.
Tak. Znaczy, jakby nie ma cię na streamingu, nie istniejesz. Trochę tak jest.
Czy patrzymy na to trochę z naszej perspektywy, wiemy, że jest dużo ludzi, którzy nadal oglądają telewizję, dużo, dużo telewizji kablowej, dużo telewizji satelitarnej, ale jeśli ta dostępność jakby, że chcesz sobie obejrzeć cały sezon naraz, jest średnia, to jakby dla mnie się nie liczy.
Znaczy dla mnie...
Co myślę, że będzie jeszcze na naszej liście później też dalej.
Tak, myślę, że jeszcze takie rzeczy się pojawią.
No oczywiście, oczywiście.
<laughs>
Dobrze, Natalia, twój numerek 4.
Mój numerek 4. W sumie, gdyby to było jeszcze przed tym, nim dowiedzieliśmy się, co było na Starze, to byłby to Firefly, ale że Firefly będzie na Starze, więc już go nie będę wymieniać. Będzie to za to bardzo podobna produkcja, czyli Cowboy Bebop, czyli też Space Cowboye, tylko że w wersji anime.
Aha, czyli to oryginalny Cowboy Bebop, bo słyszałem, że teraz Netflix robi adaptację.
Tak. Bo będzie, tak, Ale znaczy tak, interesuje mnie mega ta adaptacja, bardzo będę chciała to zobaczyć, ale uwielbiam animację Cowboya Bebopa. Zajęło to slot w moim serduszku po Firefly'u, jak Firefly się skończył, to miałam takie, ja chcę kosmicznych kowboi i znalazłam Cowboya Bebopa i się zakochałam. I chciałam sobie też ostatnio znowu zobaczyć i też tego nie ma na żadnej platformie streamingowej, hej.
A w ogóle to, jeśli którąkolwiek z tych rzeczy, którą wymieniamy, widzieliście na jakiejś platformie legalnie w Polsce, niby przeszukaliśmy internet, ale mogliśmy się gdzieś pomylić, coś przeoczyć, więc dajcie nam koniecznie znać, to ucieszycie nas bardzo.
Tak, ucieszycie nasze serduszka i na pewno będziemy mogli wtedy to zobaczyć, to więc jakby hej. Dobra, Jacku, miejsce trzecie.
U mnie miejsce trzecie to jest moje właśnie oszukanie kategorii, bo to teoretycznie nie powinno się znaleźć, to nie jest produkcją filmową i teoretycznie te rzeczy są dostępne w Polsce nawet. <laughs> But with a twist.
Okej.
<laughs> Mam jeden problem z tymi rzeczami i wiem, że dla niektórych nie jest to problemem i dla mnie na co dzień też teoretycznie nie jest to problemem, ale to byłaby jedna fajna rzecz, która by jakby się pojawiła, to na pewno by pomogła popularności tej marki w Polsce.
Dawaj.
Dzień dobry, Nintendo. <laughs> Jesteśmy w temacie, wczoraj był Nintendo Direct i okej, dystrybucja Nintendo w Polsce już się poprawiła, jest znacznie lepiej, Conquest sobie radzi całkiem w porządku, ceny są ok, bonusy do zamówień pudełkowych też są w porządku.
<laughs> Okej.
Tylko większość, to znaczy nie, wszystkie produkcje first party Nintendo tworzone przez Nintendo albo zlecane, dystrybuowane przez Nintendo nie są dostępne z polskimi tłumaczeniami. Nawet nie chodzi o dubbingi. Nie ma napisów, jakby tam nie ma nic po polsku. Jedyne co jest po polsku, to czasami są zwiastuny na YouTubie, materiały promocyjne i reklamy, ale to jest maks i posty na Instagramie i Facebooku, dystrybutor Nintendo Polska. Ale to tyle. Mam nadzieję, że kiedyś to się zmieni, ale jestem pewien, że gdyby takie Animal Crossing New Horizons dostało polskie napisy, bo tam i tak nie ma czego dubbingować, to by tak dużo dało do popularności tej gry w Polsce. Jakby okej, dużo z osób, które gra na Switchu i tak nie potrzebuje tego, bo ogarniają angielski, ale jakby bierzcie pod uwagę to, żeby dotrzeć do takiej mainstreamowej publiczności, trzeba zrobić spolszczenie gry.
Mhm. Znaczy tak, bo to w ogóle też przyciągnie trochę młodsze dzieciaki, tak znaczy młodsze dzieciaki, <laughs> przyciągnie w ogóle dzieciaki do tego, tak?
Zdecydowanie. Nie no, takie starsze dzieciaki są zainteresowane tą grą, też grają, co nie, ale
Czy tak, no w sumie faktycznie, no dobra, starsze dzieciaki są zainteresowane i potrafią w język angielski, no ale młodsze dzieciaki niektóre jeszcze nie tak niedobrze nie znają tego języka, a wiesz, mogłyby sobie pograć, tak?
to prawda. Znaczy, no tak, a zwalać wszystko na to, że o, to może się angielskiego pouczą, no okej, tylko że no, angielskiego nie nauczysz się tak od i jakby nieznajomość języka może trochę popsuć cały experience z grania. Znaczy ja nie mówię, że te gry nie są intuicyjne, bo nawet można, myślę, że ogarnąć niektóre rzeczy bez jakiejś super znajomości angielskiego, ale po prostu wydaje mi się, że rzeczy Nintendo w Polsce powinny być po polsku i mam nadzieję, że kiedyś, kiedyś naprawdę się doczekamy, może nie w najbliższych Nie przez najbliższe 2-3 lata, ale za kilka lat może. Na przykład Monster Hunter Rise od Capcomu, też dystrybuowany przez Nintendo w Polsce, ale wiecie, języki zleca jakby firma, która produkuje. Monster Hunter Rise, który wychodzi w marcu, będzie mieć polskie tłumaczenie. To już jest duży progres.
Okej. Czyli reszta też się może doczeka.
No właśnie, tylko że to nie jest first party Nintendo, więc nie jest tak super, ale jest jakiś tam promyczek nadziei na przyszłość.
Mhm.
Natalia, twój numerek trzeci.
I numerek trzeci to Doktor Who. Jakby mogło go zabraknąć.
Okej.
Jakby mówiłeś, wiadomo, Doktora Who można, mówiłeś mi, że można zobaczyć w Polsce na kanale BBC, tak?
Okej, u mnie był na miejscu pierwszym. Tak, chyba teraz ten kanał się nazywa BBC First albo BBC Brit, nie pamiętam, jak to jest dokładnie, ale wiecie, to są nadal ewentualne powtórki albo wtedy, kiedy odcinki idą na bieżąco, ale nie ma dostępności odcinków tak jakbyśmy chcieli obejrzeć sobie Doktora, a tych sezonów jest tak dużo, że ciężko trafić jest za jakby kolejnością oglądania wszystkich.
Tak. No i właśnie marzy mi się miejsce, taka platforma streamingowa, gdzie ktoś by wrzucił całego Doktora Who. Ja już nie mówię o tych starych archiwalnych odcinkach i sezonach.
Tak.
Powiedzmy, że tylko ten nowy Doktor Who, tak? Żeby był w takim...
Od 2005 roku.
Tak, żeby był w takim miejscu, żeby można było sobie go zobaczyć i po prostu albo powtórzyć, bo chodzi o to, że jak ktoś nowy chce w to wejść, no to będzie mu ciężko, no bo jak ma na BBC, musiałby z programem telewizyjnym lecieć.
Zdecydowanie. No, szczególnie jak już tak dużo sezonów jest naprodukowane teraz i można kłócić się odnośnie, nie wiem, jakości ostatnich sezonów, ale myślę, że ta seria nadal ma swój urok i warto by było ją oglądać. I kiedyś na Netflixie było dostępne kilka sezonów chyba i to wiesz, też było wybiórczo dostępne, bo chyba były...
Mhm. Z Mattem Smithem chyba były te?
Tak, ze Smithem tam od 7 i z Capaldim do 10, później skasowali i od tego czasu do tyle było tego doktora na Netflixie.
Mhm. Dajcie nam doktora.
Może jest perspektywa. Chciałbym myśleć, że też może na HBO Max na jesieni, na tym polskim HBO Max, skoro wzięli prawa na, jakby HBO Max wzięło prawa w Stanach, ale to chyba nie tak działa. Nie wiem.
Zobaczymy. Wiem, że teraz na pewno w Wielkiej Brytanii nie został zdjęty Doktor Who całkowicie z Netflixa i BBC powiedziało nasze i nie oddamy, więc...
Tak. Ale wiesz, tam tak czy siak jest możliwość legalnego obejrzenia tego serialu na platformie, ona się chyba nazywa BritBox, ona też wychodzi na inne regiony.
Mhm, coś takiego.
Myślę, że do Polski nie wejdzie, bo to jest jakby zbyt nisza, ale no, ten doktor tam na pewno sobie siedzi, bo to jest jakaś koprodukcja między brytyjskimi platformami.
Mm.
Tak jakby TVN i Polsat się zgadały i zrobiły jedną platformę.
Wiem, wiem, ale wiesz co, też by było fajnie takie brytyjskie niszowe seriale poglądać. One mają swój urok.
Tak, w sumie tak. To też jest prawda. Dobrze.
Twój numer drugi.
To jest moja ostatnia rzecz na liście, bo jakby pierwszą rzecz już odhaczyliśmy, doktora już mamy out. To jest dosyć świeża rzecz, więc to jest niewykluczone, że ten film gdzieś się pojawi kiedyś w dystrybucji. Jest to film Lupin the Third The First.
<laughs>
Anime 3D, uwaga, nie zniechęcajcie się tym, bo niektórzy od razu odrzucają anime, jeśli jest zrobione komputerowo, ale posłuchajcie. No, ostatnio zresztą gadałem chyba o całej serii o Lupinie. Ta japońska seria anime, która leciała w Japonii od iluś lat, był film nawet, no dużo filmów tam było, ale ja na przykład oglądałem tylko Zamek Cagliostro, jest dostępny na Netflixie, koniecznie zerknijcie sobie. Ale ten nowy film CGI wygląda naprawdę rewelacyjnie. Animacja wygląda na jakby top tier ekspresywność, top jakby jakość, detale animacji. W Stanach miał on premierę chyba na jesieni. G-Kids go dystrybuowało, więc nie wiadomo, jak to będzie wyglądać u nas w Europie. Może jakiś duży streamer to przejmie, może to się pojawi w kinach, może jakiś, wiesz, może przez te zamknięcia kin nawet nie wiemy, że jakiś dystrybutor ma to gdzieś tam w planach już wykupione w jakiejś szufladce.
Ciekawe.
A wiesz, to jest animacja 3D, więc w kinach mogłaby zarobić nawet sporo, bo animacje 3D ogólnie dobrze się sprzedają.
Tak, właśnie.
Ale wiesz, jednocześnie nie trzeba znać i oglądać poprzednich rzeczy, żeby cieszyć się tym Lupinem podobno, więc to jest jakby uniwersalność.
Tak. Okej, ale chcę sobie, wiesz, w sensie w oczekiwaniu na to, jakby sobie tą markę przybliżyć, bo powiem ci, że naprawdę cała marka wygląda tak naprawdę ciekawie.
Dobrze, Natalia, twoje miejsce drugie.
Moje miejsce drugie to jakby wspominałam już o tym od bardzo dawna, to jest Galavant. <laughs>
Tak, ja właśnie miałem się zapytać, gdzie jest Galavant? Już sobie odhaczyłem.
Galavant jest na miejscu drugim, bo potrzebuję Galavanta. Wszyscy potrzebujemy Galavanta. To jest najlepsza rzecz, jaka po prostu jest na starze swoją drogą w Australii, z tego co mówiliście.
Będzie w następnym tygodniu prawdopodobnie, więc zobaczymy, jak będzie u nas.
Tak.
I to jest serial... Powiedz coś o nim więcej.
To jest musical, który jest serialem, komedią i jest kostiumowy i są tak doskonałe piosenki, które już, ja to widziałam bardzo ładnych parę lat temu, na samym początku jak to wychodziło. Nie pytajcie gdzie, bo nawet nie pamiętam, ale do tej pory chodzimy z Michałem po domu i czasami śpiewamy Galavant.
Czyli to jest średniowieczne Glee.
<laughs> Po prostu tak, ale lepsze, z cudownymi piosenkami. Te piosenki tak wchodzą do głowy i w ogóle fabuła jest taka kochana. Nie, super, polecam. To jest mega.
Mam nadzieję, że w Polsce będzie dostępne na starze.
Tak, jak wejdzie, koniecznie będziesz musiał to zobaczyć, bo ja będę chciała z tobą o tym rozmawiać.
Wiem, że mi nie przepuścisz tego. I teraz, Natalia, twoje miejsce pierwsze.
Miejsce pierwsze. I to jest coś, o czym kiedyś mówiłam i mówiliśmy, że super, ale to jest taki trochę mój cheat, bo wiem, że niektóre te produkcje są dostępne gdzieś solowo na różnych platformach streamingowych, ale nie ma ich razem.
Mhm.
I chodzi mi o klasyczne polskie animacje, takie jak Bolek i Lolek, Reksio. Dajcie gdzieś wszystko razem. Po prostu te animacje, które były na przykład produkowane przez studio animacji w Bielsku-Białej. Dlaczego to nie jest zebrane w jedną całość i nie jest na przykład wsadzone na jedną platformę? Nie wiem, jak Wróbelek, Elemelek, czy nie wiem, Zaczarowany Ołówek.
Widzę, że na przykład Reksie jest na TVP VOD, ale rzeczywiście tam nie ma wszystkiego.
Tak, no.
Znaczy jakby te rzeczy są bardzo wybiórcze, więc okej, rozumiem to.
Nie. No właśnie, bo szukałam, sprawdzałam każdą rzecz po kolei I taka klasyczna polska animacja, bo to były naprawdę dobre rzeczy i nie można ich nigdzie zobaczyć, a wydaje mi się, że okej, może my nie do końca byśmy chcieli to oglądać, bo ty, Jacku, nie wiem, czy ty jesteś z ery Dobranocek o 19:00.
Znaczy, tak, jestem z tej ery, ale wiesz, ja też oglądałem te starsze animacje polskie.
Jeszcze jesteś z ery. No więc właśnie.
Nie wiem, na przykład te kukiełkowe typu Miś Kolargol.
Miś Koralgo, no.
No właśnie, o Jezu, ja mam straszną nostalgię do tego.
Albo Miś Uszatek, albo pingwinek Pik-Pok, tak?
Coś w tym stylu.
Pik-Pok, tak, coś takiego. No wiesz, tego było strasznie dużo i to są takie bajki mojego dzieciństwa, które myślę, że w ogóle rodzice chcieliby puszczać swoim dzieciom, bo one przekazywały całkiem spoko treści.
Jeśli jeszcze by były jakoś zremasterowane, odświeżone trochę, a takiego, to znaczy ja wiem, że to nie polska animacja, ale takiego krecika.
O, w ogóle.
<laughs>
Tak, ale wiesz, no właśnie zebranie takich animacji i właśnie wrzucenie ich na jakąś platformę razem. I nie mówię, że to koniecznie musiałby kupić Netflix czy HBO, ale to mógłby to Disney Plus, tak.
To mógłby wziąć Disney Plus. To by był idealny profil dla tej platformy. Szczególnie, że biorą lokalne produkcje w krajach europejskich, więc to jest całkiem niewykluczone.
To by był najlepszy profil.
A wy dajcie nam znać, czego wam brakuje na polskich platformach streamingowych, tych dostępnych w Polsce.
Mhm, legalnie.
Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować i dać łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ to nam bardzo pomaga.
Tak, i zapraszamy na naszą grupę na Facebooku Pasażerowie Hype Trainu.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.
Cześć!